Szukasz idealnej lodówki side-by-side, która łączy styl z funkcjonalnością, ale gubisz się w gąszczu dostępnych modeli? Brzmi znajomo? To prawdziwe wyzwanie, by znaleźć sprzęt spełniający wszystkie te kryteria, nie wydając przy tym fortuny. Na szczęście nasz kanał PorownajTo ma dla Ciebie rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy starannie wyselekcjonowane lodówki, które oferują doskonały stosunek jakości do ceny, dostępne na Amazonie. Wszystkie linki zakupowe znajdziesz w opisie poniżej. Numer jeden. L G G B P sześćdziesiąt dwa. To nie tylko lodówka. To prawdziwy przyjaciel Twojej kuchni. Wyobraź sobie lodówkę, która sama dba o idealną temperaturę i zachowuje świeżość Twoich produktów na dłużej. Dzięki innowacyjnej technologii chłodzenia obiegowego Multi-Airflow L G G B P P sześćdziesiąt dwa zapewnia równomierne rozprowadzanie powietrza, co sprawia, że jedzenie pozostaje świeże na każdym poziomie. Dodajmy do tego funkcję Total No Frost, czyli koniec z uciążliwym rozmrażaniem, to prawdziwy komfort użytkowania na co dzień. Wyobraź sobie, że otwierasz drzwi lodówki i każde warzywo czy owoc ma swoje miejsce w specjalnie zaprojektowanej strefie Fresh Zone. A co, gdy goście zasiedzą się aż do późnej nocy? Nie musisz się przejmować, bo L G G B P sześćdziesiąt dwa pracuje niemalże bezgłośnie, generując jedynie trzydzieści pięć decybeli. Ta lodówka to także inteligentne rozwiązania. Dzięki kompresorowi inwerterowemu możesz liczyć na cichość działania oraz długotrwałą jakość, co potwierdza dziesięcioletnia gwarancja na kompresor. Z G G B P sześćdziesiąt dwa każda chwila spędzona w kuchni stanie się jeszcze przyjemniejsza i prostsza. Numer dwa. Gorenje N R S osiemset osiemdziesiąt dwa. Jeśli marzysz o lodówce, która nie tylko przechowa Twoje produkty w idealnych warunkach, ale także stanie się nowoczesnym elementem wystroju kuchni, to Gorenje N R S osiemset osiemdziesiąt dwa sprosta Twoim oczekiwaniom. Wyobraź sobie komfort, jaki daje No Frost Plus, gdzie problem ręcznego rozmrażania staje się przeszłością, a innowacyjny system Fast Freeze błyskawicznie zamraża świeże zakupy, zachowując ich pierwotny smak i wartości odżywcze.
W środku podróż do zaawansowanego chłodzenia jeszcze się nie kończy. Multiflow trzysta sześćdziesiąt stopni troszczy się o równomierne rozprowadzanie powietrza, a inteligentnie zaprojektowana Crisp Zone dba o chrupkość warzyw. Wyobraź sobie teraz ten idealny dzień, powrót z wakacji, a dzięki funkcji Holiday Mode każdy produkt jest jak nowy, bez niepotrzebnych strat. Technologia łączy się z funkcjonalnością, dyskretne oświetlenie L E D rozjaśnia wnętrze, a przestrzeń Extra Space daje swobodę organizacji nawet większych artykułów. Cyfrowy wskaźnik temperatury łatwo monitoruje warunki zarówno w chłodziarce, jak i zamrażarce, gwarantując optymalną jakość przechowania. A wszystko to przy minimalnym poziomie hałasu, jedynie czterdzieści dwa decybele. Gotujesz w wydajnej i stylowej kuchni z Gorenje N R S osiemset osiemdziesiąt dwa, podkreślając nowoczesność i wygodę, które czynią codzienność bardziej przyjazną. Numer trzy. Respekta A C osiemdziesiąt osiem B. Oto sprzęt, który zachwyci każdego, kto potrzebuje przestronnej i funkcjonalnej lodówki side by side. Wyobraź sobie komfort, jaki zapewnia chłodziarko-zamrażarka o pojemności pięćset litrów, dzięki której każdy zakup łatwo znajdzie swoje miejsce. Komory o pojemności trzysta dwadzieścia sześć litrów dla chłodziarki i sto siedemdziesiąt cztery litry dla zamrażarki oznaczają swobodę przechowywania nawet większych zakupów oraz zapewnią przestrzeń dla każdej potrawy na Twojej liście dań. Respekta A C tysiąc dziewięćdziesiąt osiem B to także oszczędność energii i wygoda codziennego użytkowania. Oświetlenie L E D zapewnia jasne, ale jednocześnie energooszczędne doświetlenie wnętrza, a regulowany termostat pozwala dopasować temperaturę do Twoich potrzeb. Pogodzenie praktyczności z oszczędnością to zasługa takich udogodnień jak automatyczne rozmrażanie i funkcja szybkiego zamrażania. Wyobraź sobie ciche, niemal nieodczuwalne działanie. Maksymalny hałas to jedynie czterdzieści jeden decybeli, co sprawia, że urządzenie nie zakłóca spokoju domowego. Dzięki wygodnemu dystrybutorowi wody o pojemności dwóch litrów zawsze będziesz miał orzeźwiający napój pod ręką. Wewnątrz znajdziesz miejsce dla każdego produktu z czterema szklanymi półkami i dodatkowymi półkami na drzwiach. Każda przestrzeń jest przemyślana do ostatniego szczegółu.
Respekta A C sto siedemdziesiąt osiem B to więc idealny wybór dla tych, którzy cenią sobie zarówno funkcjonalność, jak i nowoczesny design, wpływając na jakość życia w kuchni każdego dnia. Linki do zakupu znajdziesz w opisie i w pierwszym komentarzu. Numer cztery. Beko G N O czterdzieści sześć. Wyjątkowy wybór dla tych, którzy cenią sobie zarówno nowoczesność, jak i funkcjonalność. Ta wolnostojąca lodówko-zamrażarka o eleganckim wyglądzie stali nierdzewnej oferuje pojemność aż czterysta sześćdziesiąt sześć litrów, co z pewnością zadowoli każdą rodzinę. Wygodny, wielofunkcyjny wyświetlacz z przyciskami czujnikowymi na drzwiach ułatwia zarządzanie ustawieniami, a każdy program można dostosować do indywidualnych potrzeb, zachowując pełną kontrolę nad temperaturą. Lodówko-zamrażarki No Frost firmy Beko, takie jak G N O czterdzieści sześć, posiadają dual cooling, oddzielne obwody chłodzące, które precyzyjnie zarządzają zarówno pomieszczeniami chłodzenia, jak i zamrażania, zapewniając ciche i energooszczędne działanie. Wyobraź sobie, jak podczas długiej nieobecności, na przykład wakacji, możesz skorzystać z trybu urlopowego, dzięki któremu zamrażarka pracuje samodzielnie, oszczędzając tym samym energię. Co więcej, innowacyjna technologia Harvest Fresh zastosowana w szufladzie na warzywa wykorzystuje cykl czerwonego, zielonego i niebieskiego światła, aby symulować cykl dzienny, utrzymując świeżość owoców i warzyw na dłużej. Beko G N O czterdzieści sześć to urządzenie, które nie tylko zaspokoi Twoje potrzeby, ale także stanie się eleganckim i nowoczesnym akcentem w każdej kuchni. Numer pięć. Samsung R S sześćdziesiąt dwa D. Szukasz lodówki, która nie tylko sprosta Twoim wymaganiom, ale także zrobi to w inteligentny i oszczędny sposób? Samsung R S sześćdziesiąt dwa D to więcej niż tylko standardowy sprzęt. To prawdziwy skarb w każdej kuchni, który zadba o Twój budżet dzięki innowacyjnej technologii Smart Things A I Energy. Wyobraź sobie, że masz pełną kontrolę nad zużyciem energii, korygując prędkość sprężarki i funkcję rozmrażania za pośrednictwem Wi-Fi. Dzięki temu Twoje rachunki za energię przestają być zmartwieniem. Ciesz się luksusem przestrzeni z technologią Space Max, która pozwala na większą pojemność bez wpływu na zewnętrzne wymiary urządzenia. Dodatkowo, innowacyjny Twist Ice Maker to prosty sposób na szybkie uzyskanie kostek lodu na letnie popołudnie z przyjaciółmi.
Z wyczuciem nowoczesnej praktyczności funkcja No Frost Plus eliminuje problem z nadmiernym mrozem, zachowując pełną świeżość Twojej żywności. Samsung R S sześćdziesiąt dwa D to inteligencja, przestronność i styl w jednym urządzeniu, które stanie się nieocenionym towarzyszem w Twojej kuchni, dostosowując się do Twojego trybu życia i potrzeb dnia codziennego. Subskrybuj. PorownajTo, aby nie przegapić najlepszych okazji na Amazonie. Numer sześć. Kaiser K S osiemdziesiąt czterdzieści dwa. Poszukujesz lodówki, która łączy elegancję z najnowszą technologią? Ta lodówka side by side zasługuje na uwagę dzięki pełnej kontroli nad elektronicznymi systemami urządzenia, co gwarantuje automatyczne i wydajne działanie. Dzięki oświetleniu L E D dostępnym zarówno w lodówce, jak i w zamrażarce, Kaiser K S osiemdziesiąt czterdzieści dwa ułatwia dostęp do produktów nawet późną nocą, tworząc idealne warunki do znajdowania tego, czego potrzebujesz bez męczącego przeszukiwania. Wyobraź sobie dzień, kiedy przygotowujesz posiłki na specjalną okazję. Ta lodówka zapewnia, że wszystkie składniki pozostaną świeże, a innowacyjny kompresor inwerterowy obniża zużycie energii, redukując hałas do minimum. Technologia No Frost sprawia, że w Kaiser K S osiemdziesiąt czterdzieści dwa rozmrażanie to już tylko wspomnienie. Ta wysokiej jakości lodówka wyróżnia się nie tylko nowoczesnym designem, ale również niezawodnym wykonaniem, które spełnia najwyższe normy i oczekiwania. Dodaj stylu i funkcjonalności swojej kuchni dzięki Kaiser K S osiemdziesiąt czterdzieści dwa, urządzeniu, które dba o Twoje potrzeby i wygodę każdego dnia. Numer siedem. Bosch K G E trzydzieści dziewięć. Ta lodówka to więcej niż tylko miejsce do przechowywania żywności. To przemyślane centrum organizacji kuchni z inteligentnymi rozwiązaniami. Wyobraź sobie lodówkę, w której Twoje ulubione owoce i warzywa dłużej zachowują świeżość dzięki technologii Vita Fresh, pozwalającej na utrzymanie odpowiedniej wilgotności. Wiem, czego oczekujesz od swoich urządzeń: wyjątkowego komfortu i funkcjonalności. Mając Bosch K G E trzydzieści dziewięć w swojej kuchni, każdy aspekt przechowywania staje się łatwiejszy. Pomyśl o spokojnych porankach, kiedy otwierasz lodówkę, by znaleźć wszystko, czego potrzebujesz, doskonale oświetlone równomiernym światłem L E D, które nie rażą oczu.
Przemyślane funkcje, jak low frost i automatyczne superzamrażanie, dbają o to, byś spędzał mniej czasu na rozmrażaniu, a więcej na cieszeniu się przyjemnościami życia. Z Bosch K G E trzydzieści dziewięć oszczędzasz czas, energię i nerwy, mając pewność, że każdy produkt od świeżutkich warzyw po delikatne lody jest doskonale przechowywany i gotowy do użycia. Dodatkowo szuflada Big Box zapewnia przestrzeń na duże pojemniki i produkty, idealne na specjalne okazje. Każdy dzień staje się bardziej zorganizowany i mniej stresujący, kiedy Bosch K G E trzydzieści dziewięć jest nieodłączną częścią Twojej kuchni. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, że wszystkie linki do zakupu proponowanych lodówek znajdziecie w opisie poniżej. Jeśli podobał Wam się nasz przegląd, zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych poradników i recenzji. Do zobaczenia!